Czy Tommy Vercetti pojawi się w szóstej odsłonie serii? W końcu to przecież Vice City. Czy Rockstar w ostatnim dodatku do GTA Online właśnie przemyca nam wiadomość? Które postacie znane z poprzednich odsłon serii GTA mogą powrócić w nadchodzącym GTA 6? Rockstar słynie przecież z przeplatania postaci w uniwersum złożonego z charakterystycznych bohaterów, powiązań i smaczków fabularnych. I choć nowa część to zdecydowanie świeży rozdział, niektórzy bohaterowie znani nam z uniwersum HD być może nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się najbardziej prawdopodobnym kandydatom do powrotu i sprawdzimy, w jaki sposób znaleźliby się w stanie Leonida. Aby podejść do tego tematu rzetelnie, warto na chwilę zatrzymać się przy tym, co wiemy o potencjalnym scenariuszu GTA 6. W przeciekach i na pierwszym trailerze widzieliśmy Lucię i Jasona dokonujących wspólnego napadu. Dodatkowo wcześniejsze wycieki donosiły także o linii fabularnej projektowanej na wzór postaci Bonnie i Clyde. Historia o miłości, przestępstwie i ucieczce. Idealna mieszanka dla nowej generacji GTA, prawda? Nie bez powodu gracze porównują nową parę do legendarnego duetu Bonnie Parker i Clyde'a Barrowa, amerykańskich przestępców, którzy w latach 30. XX wieku rabowali banki, sklepy i stacje benzynowe. Ich historia zakończyła się tragicznie, ale przez dekady inspirowała twórców filmowych i popkulturę. Niektórzy wskazują także na film The Place Beyond the Pines jako potencjalne źródło inspiracji dla Rockstara. Tam bohater grany przez Ryana Goslinga, Luke, również dokonuje napadów, by zapewnić byt swojemu dziecku. Klimat bardzo podobny. Jeśli więc mamy napady, skomplikowane relacje i moralne dylematy, to może wrócić ktoś, kto zna ten świat od podszewki. Lester. Mistrz planowania skoków, genialny strateg znany nam z GTA 5. W jednym z ostatnich dodatków wypuszczonym niedawno do GTA Online, Lester przesyła wiadomość, z której wynika, że aktualnie korzysta z uroków życia. Wspomina o drinkach, partnerce, sprzedaży starej fabryki i nie ukrywa, że dobrze czuje się na swojej w cudzysłowie emeryturze.
Emerytura w Vice City? Bardzo możliwe. Tego typu sygnał od Rockstara nie pojawia się bez powodu. Fani są przekonani, że to subtelna sugestia co do jego obecności w kolejnej odsłonie serii. Czy to tylko fabularny pretekst? A może prawdziwa zapowiedź jego udziału w nadchodzącej szóstce? Gracze są podzieleni. Wielu uważa, że Rockstar nie wrzuciłby tej informacji przypadkowo. Lester był przecież mózgiem każdego napadu w piątce. A że Lucia i Jason najprawdopodobniej żyją z napadów, jego obecność w fabule GTA 6, choć nawet epizodyczna, absolutnie ma sens. Nie musi być głównym bohaterem, wręcz przeciwnie. Rockstar wie, że nie warto w cudzysłowie przegrzewać znanej postaci, ale epizodyczny udział, telefon, krótkie spotkanie to byłoby mistrzowskie zagranie. Dodajmy do tego, że głosu Lesterowi użycza Jay Klaitz, aktor z doświadczeniem w dubbingu i motion capture. Nie jest z Rockstarem skonfliktowany, a wręcz przeciwnie, współpracował z nimi nie tylko przy GTA, ale też między innymi przy Red Dead Redemption. Wszystko wskazuje na to, że byłby gotowy, by wrócić. Społeczność GTA już teraz snuje teorię. Czy Lester odegra ważną rolę? Czy może pomoże Jasonowi i Lucy w jednym z większych skoków? Póki co to tylko domysły, ale mają sens. A teraz coś dla prawdziwych detektywów serii. Jerry Kapowitz.
Bro, what are you talking about, man?
Nic ci to nie mówi? Spokojnie, nam też nie mówiło. Kojarzysz tego bezdomnego weterana z czwórki, który marzył o tym, by założyć sklep z bronią i alkoholem w Vice City? Jeśli nie, to przypomnijmy. Jerry pojawia się na końcu dodatku The Ballad of Gay Tony. Widzimy tam, jak znajduje on zagubiony woreczek z diamentami. Z tymi samymi, które stracił Louis w misji Ladies Half Price. Jak dowiadujemy się później z wiadomości, Jerry za pieniądze ze sprzedaży diamentów postanawia wyjechać do Vice City, gdzie chce założyć sklep z bronią i alkoholem.
Mr. Kapowitz won't be homeless for much longer. He plans to use his new wealth to open a gun shop and liquor store in Vice City. Mike White.
Ostatni raz widzimy Jerry'ego podczas napisów końcowych, bawiącego się w towarzystwie kobiet nad basenem Rice'a Dawkinsa. Większość graczy zapewne uznała to wtedy za żart i dosyć szybko wymazała to z głowy, ale ci bardziej uważni zapamiętali. A po upływie prawie 20 lat i zapowiedzi powrotu do Vice City, postać ta właśnie otrzymuje drugą młodość. Co warte odnotowania. W rolę Jerry'ego Kapowitza wcielił się Rod Edge, czyli jeden z wieloletnich i zasłużonych reżyserów Rockstara. Tak, reżyser Rockstara wcielił się w postać bezdomnego.
Zatrudniony w około 2006 roku, reżyserował dialogi oraz motion capture takich produkcji jak m.in. GTA Vice City Stories, GTA 4 i 5, czy nawet Red Dead Redemption. Rockstar znany jest z nagradzania graczy, którzy łączą wątki między grami. I choć Jerry był postacią epizodyczną, jego powrót w GTA 6 jako na przykład właściciel sklepu z bronią brzmi jak idealny easter egg. I to totalnie w stylu Rockstara. Luis Lopez. Główny bohater dodatku The Ballad of Gay Tony. W GTA 4 poznaliśmy go jako ochroniarza w klubach nocnych, a później prawą rękę Tony'ego Prince'a. Lojalny, opanowany, ale jednocześnie twardy i bezwzględny. Luis doskonale odnajdywał się w świecie pełnym przepychu, dragów i brutalnych porachunków. Mimo że działał w cieniu, miał własne zasady i aspiracje. Choć był lojalny wobec Toniego, coraz bardziej pragnął niezależności i kontroli nad własnym życiem. Dodatek kończy się sceną, w której Luis zabija Raya Bulgarina, jednego z głównych antagonistów gry, ratując Toniego i uwalniając się z układów przestępczego półświatka. W finałowych scenach Luis ucina sobie krótką pogawędkę z Tonym, który dziękuje mu za uratowanie życia. Wydaje się, że Luis i Tony wreszcie mogą odetchnąć z ulgą. Naszym oczom ukazują się napisy końcowe, a wątek Toniego urywa się na długie lata, aż do 2018 roku, kiedy to Rockstar przywraca go w dodatku do GTA Online zatytułowanym After Hours. Tony Prince powraca jako nasz partner biznesowy i współzarządca klubów nocnych w Los Santos. To właśnie on wprowadza nas w świat imprez, DJ-ów i prania brudnych pieniędzy pod przykrywką nocnych lokali. Choć Luis Lopez nie pojawia się w tym dodatku bezpośrednio, to jego obecność subtelnie czuć w powietrzu. Bowiem w biurze Toniego znajduje się jego zdjęcie, a jedna z postaci wspomina o ponurym ochroniarzu z Maisonette 9. To wyraźny sygnał, że Luis wciąż istnieje w tym uniwersum i tylko czeka, aż Rockstar znów po niego sięgnie. Tym razem być może w stanie Leonida. Vice City byłoby dla niego nowym początkiem. Wielu graczy twierdzi, że to miałoby sens. W końcu Tony Prince pojawia się w Los Santos, aby otworzyć tam filię swojego legendarnego klubu Maisonette 9, znanego z Liberty City. Miami, czyli Vice City, to prawdziwe centrum rozrywki i klubowej ekstrawagancji. Niewykluczone, że Luis zostanie tam oddelegowany w podobnych celach.
Na Reddicie czytamy: z powrotu wszystkich postaci największy sens miałby Louis, pisze jeden z fanów. W GTA Online przywrócili Toniego Prince'a i Yusufa Amira, w GTA 6 mogą przywrócić Louisa, dodaje inny. Co ciekawe, aktor podkładający głos Louisowi, Mario Di Leon, zaobserwował na Instagramie aktorkę Manny L. Perez, która według przecieków wciela się w Lucię. Ta również odwzajemniła gest. Przypadek? Być może, ale społeczność GTA słusznie uznaje to za trop. Chcesz dowiedzieć się więcej o śledztwie dotyczącym Manny L. Perez? Sprawdź nasz odcinek, w którym szczegółowo analizujemy, czy to właśnie ona odegra postać Lucy. Link znajdziesz w opisie. No dobra, ale co z Michaelem, Trevorem i Franklinem? Cóż, podobnie jak poprzednio, możemy jedynie spekulować. Jak pamiętamy, fabuła poprzedniej części serii kończy się stawiając nas, jako graczy, przed niełatwym wyborem. Bowiem fabułę zakończymy jako Franklin, albo eliminując Michaela, albo Trevora. Wybierając trzecią opcję, cała trójka zachowuje życie i zjednoczona staje do walki z wrogami. Jak wspominaliśmy wcześniej, Rockstar często żongluje postaciami pomiędzy częściami, więc niewykluczone, że i któryś z trójki znanych nam rzezimieszków pojawi się w stanie Leonida.
What?
Odtwórcy protagonistów piątki pytani o ich udział w GTA 6 milczą jak grób. Trudno im się zresztą dziwić, ponieważ jak powszechnie wiadomo, Rockstar słynie z zawiązywania rygorystycznych umów NDA. Umowy te zobowiązują współpracowników do zachowania absolutnej i bezwzględnej tajemnicy na temat projektu, w który są zaangażowani. Na próżno więc oczekiwać, że którykolwiek z aktorów przyzna nagle w wywiadzie, że został zaangażowany do pracy przy najnowszej odsłonie serii. Na koniec przypomnijmy. Mimo iż z pewnością chcielibyśmy zobaczyć powrót Tomiego Vercettiego, Lance'a Vance'a czy Phila Cassidy'ego, to musimy pamiętać o jednym. Uniwersum 3D, czyli w tym przypadku Vice City z 2002 roku, to nie to samo co uniwersum HD, czyli Vice City z 2025. Rockstar wspominał już wielokrotnie, że wydarzenia i postacie występujące w tych obu uniwersach nie mają ze sobą związku. Jednak czasami zdarzało im się odstąpić od tej reguły.
Dodatkowo aktor głosowy wcielający się w Tomiego Vercettiego, Ray Liotta, zmarł w 22 roku, co definitywnie zamyka temat powrotu tej postaci. Przynajmniej w jego oryginalnej wersji. Warto natomiast przypomnieć, że Rockstar wcześniej wielokrotnie przenosił postacie z jednej gry do drugiej w ramach tego samego uniwersum. Przykłady? Johnny Klebitz z dodatku The Lost and Damned pojawia się w fabule GTA 5. Patrick McReary z GTA 4 może dołączyć do naszej ekipy podczas napadu w piątce. A nawet sam Niko Bellic zostaje wspomniany w dialogach i ukazany w parodii Facebooka w formie easter egga.
There was an Eastern European guy making moves in Liberty City, but he went quiet.
Powrót Niko Bellica w GTA 6 wydaje się jednak mało prawdopodobny, głównie z powodu konfliktu między aktorem głosowym Michaelem Hollickiem a Rockstar Games, który publicznie krytykował studio za niewystarczające wynagrodzenie po sukcesie czwórki. Tommy być może nie wróci. Ale jego portret może zawisnąć na ścianie komisariatu. Phil's Bar może pojawić się na mapie. Ktoś może wspomnieć o dziwnym typie z lat 80. Takie rzeczy Rockstar robi zawsze. Mimo wyraźnego fabularnego odseparowania od siebie obu uniwersum, gwiazdy rocka skrzętnie przemycają swoje easter eggi, nie dając nam zapomnieć o kultowych poprzednikach. Zresztą, pamiętacie tę misję?
So I've heard. Hey, any y'all hear about that?
Co myślisz o ewentualnym powrocie postaci, które omówiliśmy? A kogo wy chcielibyście zobaczyć w najnowszym GTA? Daj znać w komentarzach i zasubskrybuj kanał GTA 6 Polska, żeby być na bieżąco z każdą nową teorią, przeciekiem i analizą. Tymczasem na dziś to już wszystko. Do zobaczenia.